A my, drodzy Państwo, po tych smakołykach mamy już tutaj u siebie kolejnego gościa, a z nami już Kamil Bąk, radca prawny, Bąk Bacie and Counsels, Kancelaria Radców Prawnych i Adwokatów SKA. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, pięknie dziękuję za zaproszenie.
Jak wierzyciele mogą zabezpieczyć swoje interesy w procesie restrukturyzacji prawnej dłużników? Na co należy tak naprawdę zwrócić uwagę, bo to nie jest łatwy temat, szczególnie dla wierzycieli w kontekście dłużników, no i też biorąc pod uwagę Krajowy Rejestr Zadłużonych. Ale najpierw może wyjaśnijmy, bo to nie jest łatwa tematyka dla każdego. Co to właściwie znaczy, że dłużnik może się restrukturyzować zgodnie z ustawą?
Dobrze, że zaczynamy od ogółu tak naprawdę i zaraz przejdziemy do bardziej szczegółowych wiadomości. Przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, i to jest takie uogólnienie, że mamy do czynienia z postępowaniem restrukturyzacyjnym czy z restrukturyzacją dłużnika w momencie, kiedy ten ma trudną sytuację finansową i podejmuje proces, w którym podejmuje tak naprawdę wszelkie możliwe kroki celem dogadania się z wierzycielami, czyli zawarcia z wierzycielami układu. Ta trudna sytuacja finansowa może oznaczać albo utratę płynności finansowej, taką już kompletną i ostateczną, albo ryzyko czy zagrożenie, że w końcu ta utrata płynności nastąpi. Restrukturyzacja prawna, i tutaj trzeba sobie o tym bardzo wyraźnie powiedzieć, to jest postępowanie regulowane ustawą prawo restrukturyzacyjne, a więc w momencie, kiedy dłużnik podejmuje działania operacyjne czy finansowe zmierzające do takiej restrukturyzacji faktycznej, ale nie opiera się o te przepisy prawa restrukturyzacyjnego, to nie jest restrukturyzacja prawna. Krajowy Rejestr Zadłużonych to jest faktycznie takie pierwsze narzędzie kontaktu wierzyciela z dłużnikiem, bowiem należałoby tutaj wskazać, że wierzyciel ma możliwość zweryfikowania statusu prawnego swojego dłużnika, a więc zweryfikować to, czy wszedł w postępowanie restrukturyzacyjne i kiedy to nastąpiło.
A jakie konkretnie informacje można znaleźć właśnie w tym Krajowym Rejestrze Zadłużonych i jak mogą one pomóc wierzycielom?
Zacznę od tego, że Krajowy Rejestr Zadłużonych to nie jest narzędzie komercyjne. To jest system teleinformatyczny, który jest prowadzony przez ministra sprawiedliwości. Jest to taki rejestr, do którego każdy z nas ma wgląd tak naprawdę z każdego miejsca na świecie, bowiem potrzebujemy urządzenie, które ma możliwość połączenia się z przeglądarką internetową. Jest to narzędzie bezpłatne.
Krajowy Rejestr Zadłużonych, jak wcześniej wspomniałem, obejmuje podstawowe informacje o tym, czy dana osoba, to znaczy osoba fizyczna, osoba prawna, tudzież jednostka organizacyjna, wszczęła takie postępowanie, czyli zdecydowała się na proces prawny zmierzający do restrukturyzacji. Oczywiście narzędzie to posiada również taki dostęp szczególny dla osób, które mają legitymację do tego, by nazywać siebie wierzycielem, którzy występują o specjalny dostęp do akt postępowania i wówczas te informacje dotyczą tak naprawdę całej struktury postępowania takiego dłużnika, począwszy od stanu zaległości, czyli stanu zadłużenia, który znajduje wyraz w spisie wierzytelności, idąc przez jakiś wstępny zarys planu restrukturyzacyjnego, kończąc po indywidualnych zgłoszeniach wierzycieli wykazujących swoje umocowanie.
Jakie są tak naprawdę kluczowe kroki, które wierzyciel powinien podjąć podczas weryfikacji dłużnika właśnie w KRZ?
Uważam, że sam proces monitoringu dłużnika to jest absolutnie rzecz pierwszorzędna. Pierwsze, co powinien zrobić taki wierzyciel, to chcieć skorzystać z tego narzędzia. Jak pokazują moje doświadczenia zawodowe, jak również wielu moich kolegów, nie jest to wcale rzeczą oczywistą, że wierzyciel, pomimo wiedzy, że takie narzędzie funkcjonuje, no nie każdy się decyduje, żeby weryfikować, robić to osobiście czy poprzez pełnomocnika. Natomiast monitoring, nawet taki dorywczy, od czasu do czasu jest oczywiście mile wskazany. Kolejną rzeczą, po tym jak nastąpi ta weryfikacja i wierzyciel poweźmie informację, że być może kontrahent, a być może już dłużnik zdecydował się na taki krok, winien postarać się o dostęp do akt postępowania, czyli właśnie dać sobie możliwość wejścia w bardziej szczegółowe informacje, które pozwolą mu na ocenę, czy kroki zapobiegawcze zmierzające do koniec końców zaspokojenia swoich należności są w ogóle możliwe, bo są oczywiście sytuacje trudniejsze i prostsze. Tutaj nie można tego wszystkiego szufladkować, zawsze to jest ocena indywidualna wierzyciela. Natomiast pamiętajmy też o tym, że ten Krajowy Rejestr Zadłużonych pozwala choćby stwierdzić, czy już wcześniej podobne kroki przez tego dłużnika nie były podejmowane, czyli mamy dostęp również do danych historycznych, które stanowią dodatkową wiedzę i kierunkowskaz ku temu, czy właśnie starać się dochodzić w tym szczególnym trybie swoich roszczeń.
A czy Krajowy Rejestr Zadłużonych jest jedynym narzędziem, którym powinni posługiwać się wierzyciele, czy też warto korzystać z innych dostępnych źródeł?
To jest pierwsze, podstawowe i najważniejsze narzędzie w mojej ocenie. Natomiast oczywiście poza Krajowym Rejestrem Zadłużonych występują inne narzędzia informatyczne oraz pozainformatyczne, które pozwalają na ten monitoring, na tą weryfikację stanu prawnego dłużnika. Są to na pewno rozwiązania informatyczne, stricte komercyjne, które są prowadzone przez firmy prywatne. Te narzędzia zwykle pozwalają na taką prostą weryfikację automatyczną w czasie dnia, czy dłużnik lub kontrahent nie został wpisany do tego Krajowego Rejestru Zadłużonych. Natomiast poza tymi narzędziami informatycznymi istnieją również inne sposoby, takie jak oczywiście weryfikacja sprawozdań finansowych, które trafiają do repozytorium dokumentów finansowych. One oczywiście nie zawsze tam są, choć powinny. Natomiast innymi technikami jest kontakt z tym dłużnikiem. Pamiętajmy, że kontakt w tych relacjach gospodarczych jest bardzo ważny. Czasem należałoby po prostu częściej może wchodzić w jakiś tam kontakt i po prostu interesować się tym i weryfikować na własną rękę, czy dana osoba nie zmierza ku temu procesowi restrukturyzacji, tak aby w odpowiednim momencie wycofać się z jakiejś relacji gospodarczej albo ją kontynuować, biorąc pod uwagę pewne ryzyka, które są z tym związane.
A co by Pan tak naprawdę polecił już na podsumowanie wierzycielom, którzy mają do czynienia z dłużnikami przystępującymi właśnie do restrukturyzacji?
Ja jestem zwolennikiem angażowania się w postępowania. Nawet jeżeli wydaje nam się, że wstąpienie dłużnika w proces restrukturyzacji prawnej oznacza z góry to, że taki wierzyciel jest uzależniony od większości głosujących nad układem, bo przecież do tego zmierza każde postępowanie restrukturyzacyjne, aby zawrzeć układ, podjąć układ z wierzycielami. Niemniej jednak takie zainteresowanie daną sprawą, zaangażowanie się osobiście lub przy udziale pełnomocnika również pozwala osiągnąć różne korzyści, które niejednokrotnie są dużo większe niż standardowe podejście do dochodzenia należności w drodze sprawy cywilnej. Więc moje takie przesłanie do wszystkich jest, aby angażować się, monitorować, weryfikować i oczywiście współpracować ze specjalistami, którzy pozwalają takiemu wierzycielowi dojść do oczekiwanego rezultatu.
Bardzo ciekawy temat. O niektórych wątkach słyszałam po raz pierwszy. Myślę, że warto byłoby nawet zorganizować może jakąś debatę w tym zakresie.
Tak, gdzie w tej debacie na przykład wziąłby udział doradca restrukturyzacyjny, przedstawiciel jakiejś firmy, bo tutaj też chyba to nie jest taka melodia przyszłości, że można dostarczyć pewnych rozwiązań cyfrowych w tym aspekcie.
Cyfrowych.
Jest to niewątpliwie ciekawa tematyka, myślę, że dosyć dalej niszowa, która w mojej skromnej ocenie mogłaby się spotkać z zainteresowaniem głównie wierzycieli, którzy często, to jest kolejna taka moja ocena, często są gdzieś na marginesie tych postępowań restrukturyzacyjnych, bo przecież wydaje się, że restrukturyzacja to jest takie modne hasło kierowane właśnie do osób, które znajdują się w trudnej sytuacji finansowej i mogą sięgnąć po te narzędzia.
W nieciekawej sytuacji.
Często zapomina się o tym, że stron czy uczestników tych postępowań jest więcej niż dłużnik, jest jeszcze wierzyciel, który winien również posiadać odpowiednią wiedzę, aby się móc do tych procesów przygotować.
Może być też tak, że wierzyciel, jeżeli nie będzie miał uregulowanych należności, to również stanie się dłużnikiem, no i ta spirala właśnie potem na rynku gdzieś krąży, także myślę, że warto byłoby się temu tematowi przyjrzeć bliżej.
Oczywiście, że tak.
Być może będziemy jeszcze w tym temacie w takim razie rozmawiać po programie. Natomiast bardzo dziękujemy Ci, Kamilu, za przybycie. Naszym gościem był Kamil Bąk, radca prawny.
Dziękuję również.